W tej muzyce, którą ty grasz, najważniejsza jest wiarygodność. Tego nie da się udawać, albo się to kupuje i widzi się, że wykonawca ma szczery przekaz, albo wszelkie udawanie od razu wychodzi przy pierwszym kawałku. Wiesz, kiedyś się mówiło, takie fajne było powiedzenie, grunt to bunt, prawda?
Tak.
Teraz, no, patrząc chociażby na publiczność na koncertach punkowych, punk rock niestety nie jest tak popularny jak kiedyś. Młodym ludziom nie chce się buntować, nie opłaca się i tak dalej, tak dalej. Ilość tych ludzi, wiesz, którzy się buntują, jest po prostu nieporównywalna do tej z lat 80., najlepszego okresu polskiej muzyki, prawda?
Znaczy, mi się wydaje, że młodzież w hip-hopie się jakoś buntuje, wiesz, to jest ich muzyka i jest tam jest, wiesz, ten bunt. No oni jednak wykrzykują to, wiesz, to codzienne życie w swoich piosenkach. Więc może my tego tak nie widzimy, ponieważ no, komercja zalała, wiesz, nas. Nas się oszukuje, wiesz, z każdej strony okłamuje. Otworzysz telewizor, wiesz, włączysz radio, cały czas coś słyszysz, wiesz, cały czas jakieś pranie mózgu tobie się robi. Są gatunki muzyczne, które nie docierają do ludzi przez środki przekazu. Trzeba pójść na koncert, trzeba kupić płytę, trzeba się tym interesować. Ja wierzę w to, że nie do końca tak jest. Może oni się nie buntują przeciw tym wartościom, przeciw którym moje pokolenie późniejsze się buntowało, czy wcześniejsze. Może przeciw czemuś innemu, wiesz, ale ja myślę, że mają dużo powodów, młodzież ma naprawdę dużo powodów, żeby nie być szczęśliwą, wiesz, tak do końca. I taką, wiesz, taką wyluzowaną. Oczywiście to są ludzie młodzi i łatwiej im może źle powiedziałem, że łatwiej. Mają jakiś sposób na życie, wiesz, na to, żeby przechodzić, wiesz, przez te kry lodowe, wiesz, pokonywać, wiesz, na swój sposób. Ale wiesz co, nieszczęścia ludzi nie ominą. To, wiesz, to było zawsze i będzie, nie? Także myślę, że zawsze jakaś grupa ludzi się zbuntuje. Przede wszystkim zgadza się, punk był głosem, wiesz, buntu młodzieży, ale też z punka zrobiono sobie w pewnym momencie komercję. Stąd może takie, my odnosimy wrażenie, że wiesz, że więcej ludzi się buntowało.
Bo zwróć uwagę, wiesz, zespoły punkowe zaczęły po prostu, wiesz, być gwiazdami, wiesz, pop music prawie.
No jak Green Day na przykład.
No Green to już to post-punk w zasadzie, nie?
Milionowe nakłady. Tak. No wiesz, Dezerter się jeszcze trzyma, prawda?
To jest, tak,
Grają konsekwentnie swoje i właściwie większość polskich zespołów punkowych wróciła. Czyli gdzieś tam, wiesz, pogrywają sobie i tak dalej.
no tak.
Tylko chodzi o to, że dużo mniej osób jednak przychodzi, tak?
Natomiast no, Hackenbush nie był nigdy punkiem, to jest, wiesz, ja to określam ogólnie pojęty rock.
Ale myślenie punkowe jak najbardziej.
Myślenie, tak. Tak, ale muzycznie, wiesz, w ogóle jakby całościowo to jest ogólnie pojęty rock po prostu, no bo punk też jest częścią rocka, więc myślę, że się dobrze wyrażam, że to tak jest.
Ja myślę tak, że wiesz, że po punku wszystko było inne, prawda? I wasz hard rock, wasz rock and roll jest właśnie przemielony przez maszynkę w punk rocka.
Ja pamiętam, ja ci,
Czyli myślenie właśnie punkowe.
może nie do końca, bo myśmy już wcześniej myśleli, wiesz, punkowo. Na początku lat 70. to jeszcze punka nie było, jeśli chodzi o nas. Natomiast tak, już tak, wiesz, tak oficjalnie, to tak jak najbardziej, nie, można tak powiedzieć.
Powiedziałbyś coś, jak powstawały najsłynniejsze <laughs> utwory, skąd czerpałeś inspirację, bo czytałem w tym kultowym wywiadzie w Machinie, że Miękwa to inspiracją było no życie na dzielni trochę.
Było, było. Oczywiście, że było. No, naturalnie myśmy dalej poszli, bo my, wiesz, po prostu jakiegoś chłodnego reportażu nie napisaliśmy w naszych piosenkach, tylko wiesz, to była już twórczość na bazie, wiesz, tego, co nas otaczało. Też my byliśmy młodzi, wiesz, i wiele rzeczy, które widzieliśmy, to nam wyobraźnia dopisywała, wiesz, jeszcze to, czego nie widzimy. Ale tak było, to wiesz, to było, słuchaj, w pewnym sensie jakaś nie, chyba nie nadużyję tego, ale jakaś fascynacja, wiesz, my jako młodzi obserwowaliśmy starszych. Czyli nie tyle, wiesz, że myśmy chcieli naśladować, ale to taka, wiesz, to była jakaś taka fascynacja tam podglądania, wiesz, tych starszych kolegów, wiesz, to ich życie, wiesz, nie do końca było też takie jawne, wiesz, to co oni robili, wiesz, no, w dzielnicy były meliny, wiesz, no była fajna subkultura, nazwijmy to, której już nie ma. Ona już, ten świat już umarł.
Przypomnijmy, to między innymi chodzi o jakie zaułki? Wzgórze?
No wiesz, no w tamtym czasie Wzgórze, Chelonia, wiadomo, Płyta redłowska. Znaczy to wiesz, przede wszystkim tam nasze okolice. Tam wiesz, wystarczyło. Wystarczyło nawet, nie trzeba było się daleko, wiesz, udać, żeby, wiesz, żeby mieć...
Ogród Rycha <laughs> był naprawdę gdzieś?
No wiesz, ogród Rycha to ja myślę, że to jest do dzisiaj też. Akurat, nie? Bo to <laughs> jest temat uniwersalny. A właśnie, widzisz, ja mówię, że tamten świat już jakby, wiesz, odszedł w zapomnienie, ale wiesz co, że on się istnieje. On jest w innym ubraniu, wiesz, w innym kostiumie. I tak jak mnie mój kolega powiedział kiedyś, bo ja się na tym nie zastanawiam, mówi, wiesz co, tego Rycha z waszych piosenek to wielu ludzi ma po prostu obok siebie gdzieś tam, w każdym miejscu w Polsce. I chyba tak. To wiesz, tak nie do końca jest, że wiesz, no bo to też nie jest tak, że myśmy opisywali dzielnicę, bo to jest nieprawda.
Albo wiesz,
Jak mówię, myśmy dalej poszli, natomiast nawet się nad tym nie zastanawialiśmy, że faktycznie ta krycha to jest wszędzie, wiesz, ten rychu jest wszędzie, wiesz, oni mają, wiesz, inną twarz, <laughs> wiesz, inne nazwisko.
ale Mięgwa miała prototyp konkretny? Czy w tytułowej Mięgwie spotykają się wszystkie panienki tego typu?
Prawie.
<laughs> Czy była jakaś konkretna?
Słuchaj, no było tam kilka, wiesz, to nie była konkretna. Ja akurat mam piosenkę o konkretnej napisaną, słuchaj, która nigdy nagrana nie została. Myślę, że nagram <laughs> w końcu. Tylko trochę mam niechęć właśnie do nagrań studyjnych ostatnio. Natomiast, no wiesz, miękwa to już jest uogólnienie pewne, nie? Jakby, wiesz, jakiegoś stanu ducha, wiesz, i bardziej nawet ducha niż profesji. Bo co tu mówić o profesji, to wiesz,
To charakter.
to jest charakter, nie profesja, nie?